Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak ustawiać czasem jakieś minimalne szerokości naszych różnych elementów po to, aby ładnie wyglądało to potem na dużym ekranie i na wąskim. Jak coś takiego robić? Zobaczmy.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Zróbmy sobie responsywny layout, więc ułożymy sobie nasze rzeczy w kolumnie. Układam sobie w kolumnie. Następnie weźmiemy sobie grupę, w której będziemy wyświetlali w wierszu różne nasze rzeczy. Jeszcze dodam tutaj przestrzeń między elementami, na przykład dwanaście, dwanaście. Ustawimy sobie wysokość minimalną zero oraz y, szerokość też od zera do nieskończoności. Więc mamy sobie naszą grupkę i tutaj zrobimy sobie znowu kolejną grupę, w której będziemy mieli takie jakby kartę, kartę z jakimś produktem. Dajmy sobie, nazwijmy ją card. Znowu od zera do nieskończoności, od zera do nieskończoności. Mamy naszą kartę, ale ją ustawimy sobie, żeby miała na przykład, yy, dobrze, niech nam się wyświetla. Damy sobie tutaj jakiś tekst i dzisiaj nie będziemy brali rzeczy z bazy danych, tylko po prostu na żywo wstrzykniemy sobie jakieś dane. Weźmiemy jeszcze zdjęcie. Więc mamy sobie jakieś nasze zdjęcie, wrzucam nasze zdjęcie i tekst. Wpiszmy sobie tutaj, ustawmy to na środku, niech będzie na środku i napiszmy sobie product jeden na przykład. Zróbmy sobie taką sekcję jakby hero i wgramy jakieś zdjęcie, poszukajmy sobie czegoś, o, na przykład to. Więc mamy sobie zdjęcie, layout tego elementu ustawmy sobie pełna szerokość od zera do nieskończoności i ustawmy sobie fixed ratio, niech będzie jeden do jednego. Więc mamy sobie taką naszą grupę. I teraz tą naszą grupę z kartą chcę sobie dorzucić, obok dać drugą, więc kopiuję sobie i robię paste. Mamy dwie grupki. No, tak naprawdę to dajmy sobie jakiś inny obrazek tutaj i zróbmy preview naszej aplikacji. Zobaczmy, jak ona się zachowuje. Przy czym przy responsive możemy zobaczyć sobie też to w karcie, karcie responsive. I tutaj zobaczyć sobie, jak układa się nasza aplikacja, jak wygląda nasza aplikacja w takim przypadku. I co mi się tu nie podoba? Możemy zrobić sobie zbadaj i wtedy w zakładce tutaj włączamy telefon i ustawiamy sobie responsive i sprawdzamy, jak wygląda nasza aplikacja, tylko wyłączmy tryb debug.
Więc tryb debug wyłączamy. Odświeżamy naszą e, stronę. Poczekamy chwilę i mamy naszą aplikację. Możemy tutaj zmniejszać i zwiększać. No i dochodzimy do pewnego wniosku, że jak mamy już taki wąski ekran, to my chcemy mieć te zdjęcia większe. Więc ustawmy sobie, że każdy z naszych tych kart ma minimalną szerokość trzysta pikseli. trzysta i jeszcze w drugiej karcie też ustawimy sobie trzysta minimalnie. Dzięki temu one nam się równomiernie pokazują, ale też jak będziemy mieli już tak, y, wąski ekran, to zobaczcie, skakuje jedno pod drugie. Jak mamy szerzej, to nam się mieszczą dwie obok siebie. Więc mamy taki wygląd. Te grupy możemy ustawić sobie tutaj troszeczkę inne style, żeby miały jakiś, yy, może padding, więc zmienimy sobie po prostu styl do tego. Ustawmy mu na przykład sześć, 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 żeby to wszystko się troszeczkę od siebie odsuwało. Ok. I zakładamy sobie, że budujemy sobie naszą aplikację i chcemy zrobić jeszcze, e, więcej takich elementów, żeby jeszcze jedno zdjęcie nam doszło, albo dokładniej dwa zdjęcia. Więc kopiujemy sobie znowu nasze fragmenty, paste, paste. Ok. Mamy teraz cztery zdjęcia i co my widzimy? Mamy taką sytuację, zaraz odświeżmy sobie, mamy taką sytuację, że nasz czwarty produkt się pojawia po prostu na dole, jest taki dużo większy. Abyśmy chcieli mieć sytuację, kiedy na, mamy już tak, taką sytuację, że właśnie cztery elementy nam się nie mieszczą w wierszu, mamy tak wężej, to jest tysiąc dwieście jakichś pikseli, to wtedy chcemy, żeby to nam tu zrzuciło na dół. Więc zróbmy sobie właśnie coś takiego, żebyśmy mieli dwa na górze i dwa potem na dole, tej samej szerokości te elementy. Wyłapujemy sobie sytuację, kiedy mamy już za szeroko, bo to jest jakieś tutaj tysiąc dwieście pięćdziesiąt pikseli, więc bierzemy sobie naszą grupę, jedną z drugą, te dwie, które chcemy, żeby były razem, grupujemy w grupę typu wiersz. Jest tutaj przy takim grupowaniu znowu musimy ustawić sobie zero, zero, bo to nam automatycznie wrzuca czterdziestki i dorzucamy sobie, e, tę drugą grupę tak samo. Możemy, no, w naszym przypadku tych danych takich testowych, możemy je po prostu usunąć i skopiować to, co już, e, mamy pogrupowane. Zaraz znowu sobie podmienimy zdjęcie, więc weźmiemy sobie tutaj ten nasz element i podmienimy sobie znowu zdjęcie na to, które było wcześniej. I tak samo możemy jeszcze w tym drugim też to podmienić na jakieś inne. Mamy cztery różne zdjęcia, jeszcze ostatnie. Może to. Dobra, mamy cztery różne zdjęcia. I co teraz robimy? Jeżeli nasza grupa ta jest, albo jeżeli nasza strona już jest szersza niż ileś elementów, to wtedy zrobimy sobie odpowiednią rzecz. Zobaczmy sobie. Mamy tu grupę A, która jest naszym wierszem. I to wszystko się będzie nam dobrze układało, więc zobaczmy sobie, jak to wygląda.
Odświeżamy naszą aplikację, mamy wszystko w jednym elemencie, a potem jak zjeżdżamy, zobaczcie, niżej, to mamy już nagle cztery elementy na dole w środku, ale mamy taki problem, że jak już mamy bardzo wąsko, zobaczcie, to nam zaczyna tutaj na siebie nachodzić, więc nie mamy takiej sytuacji, że mamy jedno zdjęcie na samym dole, tylko ładnie nam się dwa pod, jedno pod drugim pojawia, czyli dwa pod dwoma, ale mamy taką sytuację, kiedy jak już mamy bardzo wąsko, o, to tutaj nam zaczyna to na siebie wjeżdżać. Więc jeszcze musimy sobie rozwiązać ten problem, że jak mamy tak wąsko, to żeby też układało się to jedno pod drugim. I rozwiążemy sobie tę naszą sytuację w taki sposób, że weźmiemy te grupy, które tu są po-, zagnieżdżone głębiej, które dopiero dalej jeszcze zawierają te karty. Weźmiemy tę naszą grupę i powiemy jej, że jak jest wąsko, to wtedy, żeby nam się całkowicie rozszerzyło. Czyli zrobimy sobie, że nasze, jeżeli nasza szerokość strony jest mniejsza od sześciuset, bo tam około sześćset nam wyskakiwało i wtedy wskakiwały te nasze elementy, kiedy na siebie najeżdżają, to wtedy ustawiamy sobie, że minimalna szerokość tej właśnie grupy jest sto procent. Tym sposobem ona wyprze nasze elementy i sprawi, że się to wszystko ściaśni. Kopiuję sobie ten nasz warunek, copy condition i stosuję też do grupy B, paste. Zróbmy sobie preview naszej aplikacji. Zobaczmy, jak teraz będzie nam to wyglądało. Więc mamy sobie jakiś szerszy ekran, jest szeroko i jak mamy coraz wężej, to wpadaje nam znowu jedno pod drugim się pokazuje, a potem jeszcze niżej, jeszcze wężej. Mamy pewien moment, kiedy dochodzimy do sześciuset pikseli. Teraz jeszcze jest spoko, te zdjęcia obok siebie są i jak mamy mniej niż sześćset pikseli, to zobaczcie, wszystkie pojawiają się jedno pod drugim. I tym sposobem osiągamy ten właśnie efekt, że mamy ekran, który dobrze wygląda, albo dokładniej nasza aplikacja wygląda dobrze na jakimś wąskim ekranie, ale też, zobaczcie, wygląda dobrze na szerokim i te wszystkie elementy układają się stosownie do przestrzeni, którą mogą wykorzystać.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!